No siema, słuchajcie, mam do wyboru normalne takie trzy i dwa, ale jest jeszcze alternatywa roślinna, więc dla każdego się coś znajdzie. Stary wrócił z mlekiem, rozumiecie? Miało mnie nie być jakieś tam dwa trzy dni, ale wakacje mi się przedłużyły jak zwykle. To znaczy wakacje, na moją obronę. Po pierwsze, jak duża część z was wie, zdarza mi się streamować, ale wbrew pozorom nie streamuję raczej na YouTubie. Większość moich streamów to są streamy na Twitchu i trochę ich ostatnio robiłem. Po drugie, tak się jakoś dość spontanicznie złożyło, że szykuję na Twitchu dość spory projekt, który tam będę współprowadził. Trzeba było dużo rzeczy obgadać, pospotykać się i tak dalej. Poważny biznes, proszę państwa, to się dzieje bardzo poważny biznes. Jestem już dużym chłopcem, to nie są filmiki w internecie, to jest prawdziwa praca. Kogo ja próbuję oszukać? No i w dalszym ciągu współprowadzę kanał z Pawłem, więc w międzyczasie tam się pojawiały też filmy. Więc powiedzmy tak, jestem dupkiem, ale jestem dupkiem z lekkim usprawiedliwieniem, okej? No i przyniosłem wam to zasrane mleko. Oczywiście dla tych z was, których moje wytłumaczenie nie satysfakcjonuje, przygotowałem również podstawę naukową, to znaczy yy, grawitacyjna dylatacja czasu, opisywana przez ogólną teorię względności. Wygooglowałem to przed chwilą, mam nadzieję, że się nada. Masywne obiekty deformują siatkę czasoprzestrzeni, co zaburza postrzeganie czasu. Im silniejsze pole grawitacyjne, tym wolniej upływa czas. Jako że mój brzuszek piwny jest osadzony bliżej Ziemi, to tam czas płynie wolniej, tak? Grawitacyjna dylatacja czasu w końcu obowiązuje nas wszystkich. Tak jak pan Einstein powiedział. Ale że jestem jednocześnie wysokim chłopem, to moja głowa jest już oddalona od siatki grawitacyjnej mojego bębna i tutaj czas płynie szybciej. To jest wszystko udowodnione naukowo. Nie macie prawa się z tym kłócić, to jest fizyka i w jakiejś mikroskali mam rację. Chyba, nie wiem, przeczytałem to dwie minuty temu, ale brzmi fajnie. Co się wydarzyło pod moją nieobecność? Pamiętacie jeszcze obraz Kotopierda? Sprzedał się. Obraz, który malowałem na ostatnim odcinku, jaki wstawiłem, autentycznie się sprzedał. W dodatku sprzedał się za trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych. I ta kasa oczywiście w stu procentach poszła na cele charytatywne. Allegro chwilę po tym, jak aukcja się zakończyła, poinformowało mnie, że kasa rzeczywiście przyszła, że to nie była jakaś fejkowa licytacja. A co więcej, tak jakoś wyszło, że z Pawłem też zabraliśmy się za malowanie i namalowaliśmy dwa kolejne obrazy. I tutaj licytacja jeszcze trwa, to znaczy w momencie, kiedy oglądacie ten film, pewnie zostało jakieś pół godziny. Tak, tak to wygląda. Także myślałem, że trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt złotych to dużo. Okazuje się, że jesteśmy chyba w tym momencie jednymi z najlepiej opłacanych żywych malarzy w Polsce. dziesięć tysięcy złotych ponad. I to jeszcze nie jest koniec aukcji, to może urosnąć cały czas. Ja pierdzielę. Czyli wygląda na to, że moje obrazy są warte trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt, a sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt jest warty autograf Pawła Rosy. Dobrze wiedzieć. Pokolenia się zmieniają, co pamiętacie, jak kiedyś mnie oglądało dużo ludzi? I żeby troszkę nadrobić ten stracony czas, bo że zachowuję się naprawdę, jakbym was zostawił tutaj na, nie wiem, pięć lat. Normalnie robiłem przerwy między filmami trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt dni i nikt nie narzekał. Ale wtedy te filmy jeszcze wymagały jakiejś pracy.
Chciałem sobie tak zerknąć w to, co komentowaliście, nadsyłaliście, bla bla bla. Natalia Tracz pisze: ej awizo, weź nagraj odcinek, w którym robisz test na M B T I. Słuchajcie, ja nie muszę robić tego testu. Jeżeli nie wiecie, co to jest M B T I, to to jest coś w rodzaju udziel odpowiedzi na kilkadziesiąt pytań, a my dokładnie określimy twoje personality, twoją osobowość. Wiecie, ja to ostatnio dużo English w moim życiu mam. Guess what? Już zapominam polskich słów. Polacy. Słuchajcie, ja naprawdę nie muszę robić takich testów na filmie. Moja widownia uzupełnia za mnie testy dotyczące mojej osobowości. Tak fenomenalnie zna tego człowieka stojącego za kamerą. Jest taka strona Personality Database, gdzie możecie sobie wpisać jakąś osobę, która jest, powiedzmy, że bardziej rozpoznawana, i okazuje się, że szalenie popularne jest głosowanie za tą osobę, żeby określić jej charakter. Także test mojej osobowości opublikowało w internecie w tym momencie ponad sto czterdzieści osób. Jest dyskusja w komentarzach. Jedyne, co utwierdza mnie w przekonaniu, że jest E N T P, to to, że jego F E jest o wiele bardziej widoczne niż S I. Czy S I oznacza sztuczną inteligencję? Gościu, ja nawet nie mam prawdziwej inteligencji. Bardziej E N T P niż I N T P. F E większe od S I. Bez dwóch zdań, po prostu I N T P. Definitywnie E N T P z wysokim T I i N E. Także tak, jak nie wiedzieliście, czym jest M B T I, to to jest coś w rodzaju horoskopów, dzięki którym możecie opisać całą rzeczywistość. Podobnie działają kompasy polityczne, no nie? Jak jesteście w stanie kogoś przyporządkować do dowolnej z czterech ćwiartek, to już jesteście w stanie opisać całą jego rzeczywistość. Oprócz Szymona Torbowni, on siedzi na wszystkich czterech naraz. Jezus Maria, jak go wykrzywiło od tego dialogu. Na pustyni były dwa różowe wielbłądy. Jeden z nich był zielonym pingwinem. W międzyczasie... Muszę to chyba narysować. Pustynia jest akurat całkiem prosta. I teraz dwa zielone wielbłądy. Jeden z nich był pingwinem. W międzyczasie na altanie siedziały cztery gołębie w liczbie siedmiu. No i co, gościu, przechytrzyłem cię. Kiedy kałuża usmażyła jedenaście kotletów na kamieniu runicznym, jeden z tych gołębi okazał się być równy prędkości orbitalnej Jowisza. <sighs> Oblicz współczynnik proporcjonalności piłki do kawałka drewna w kominku. Wynik podaj w śmietnikach hipersześciennych na kępę trawy oraz w łopatach na telewizor kwadratowy, nominuję cię. Dobra, po małych obliczeniach poza kamerą podaję wynik.
Parówkowe ośmiorniczki. Najbardziej zakazane danie kuchni polskiej. Czy jesteście w stanie uwierzyć, że ktoś w Polsce wpadł na pomysł, na tych wszystkich portalach, gdzie można chwalić się swoimi zasranymi przepisami, żeby brać cholerne parówki i robić z nich ośmiorniczki pływające w keczupowym morzu? I to jest autentyczny przepis, który jesteście w stanie znaleźć na stronach z przepisami. Ludzie naprawdę twierdzą, że warto jest publicznie pochwalić się pomysłem na pocięcie parówki w kształt ośmiorniczki. To jest rzecz. To istnieje w polskiej kuchni. Macie tego autentycznie od jasnej cholery. To na przykład chyba jest parówkowy kraken. Te parówki cierpią. To wygląda jak inwazja kosmitów. Dlaczego ludzie postują te przepisy do jasnej cholery? Ja mam jedno pytanie. Jak? I co? I teraz Joe Biden przyjeżdża do Polski, usiądzie sobie gdzieś u Gesslerów, poprosi coś pysznego do jedzenia i dostanie parówki przebijane makaronem.
Here, mister President, smacznego!
This is makaron nabijany na parówki. To wygląda w najlepszym wypadku jak specjał kuchni Korei Północnej, jeżeli odejmiemy od tego dania parówki i makaron. I talerz też w gruncie rzeczy. Dominik, proszę zrób odcinek jeżdżąc autem w jakiejś grze i opowiadając takie biznesowe pierdoły.
Panowie, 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 stary wstał, ja mu sweter na mor... Stary w... stary wstał, panowie, stary wstał, panowie, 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 pa, ja mu sweter na mordę zakładam, mewę białą, panowie, życie jest przejebane. Panowie, w życiu podstawa to jest fason trzymać. Zupełnie jak w biznesie, nieważne co zrobisz, bez fasonu jesteś nikim. Najlepszą zasadą biznesu jest zasada ulicy. Najważniejsze, żeby nie sprzedawać, reszta się jakoś ułoży.
No i co mi się na trzeciego wpycha? Co mi się gościu wpycha na trzeciego? Ja go jeszcze objadę.
Także wiecie, co byście w życiu nie robili, gdzie byście nie zaszli, i tak wam ktoś tirem zostawi drogę.
Co my mamy z takich innych tematów? Na Discordzie dostaliśmy ping. Polscy youtuberzy udawali policjantów, chcieli zdemaskować wróżkę. To jest oczywiście wcale nie ten chłop, który zrobił między innymi wesele dla bezdomnych, czy pierdylion innych durnych filmów, czy ten zdalnie sterowany wózeczek. Generalnie Brzoza T V to był przy nim arcymistrz pranków. Ale ja jestem przekonany, że ten chłop już miał jedną taką akcję, że się przebierał za policjantów i była afera. Zdemaskowanie wróżki czy innych osób deklarujących znajomość przyszłości lub rozmów ze zmarłymi nie jest trudnym zadaniem. Ale bardzo czasochłonnym. Dwóch youtuberów postanowiło zdemaskować wróżkę, wykorzystując metodę kojarzoną raczej z okradaniem staruszek, czyli na policjanta. Plan był prosty: przebrać się za policjantów z W W A, pójść do wróżki, opowiedzieć jej o tym, że potrzebują pomocy w rozwikłaniu sprawy morderstwa, które rzecz jasna nie miało miejsca. Youtuberzy zamierzali zabrać kobietę na rzekome miejsce zbrodni, aby dokonała analizy. Przebrali się za policjantów i chcieli ją ściągnąć tam, udając policjantów. Czy to nie jest w ogóle jakaś próba uprowadzenia? Bo tak to trochę wygląda.
Nie udało im się to, ponieważ gdy jeszcze byli u kobiety, w mieszkaniu pojawili się prawdziwi policjanci. Czym jest mem ze Spider-Manem pokazującym Spider-Mana? To nie wróżka wezwała policję, przewidując, co się święci. Otóż żartownisie byli na tyle rozsądni, że nie jechali w miejsce w mundurach i na tyle bezmyślni, że przebierali się pod blokiem ofiary żartu na oczach jej sąsiadów. Panowie, właśnie oblaliście test I Q na żywo. Zatrzymani mężczyźni swoje zachowanie tłumaczyli faktem, iż są internetowymi twórcami filmowymi, którzy lubią stawać ludzi w nietypowych sytuacjach i nagrywać ich reakcje. Grozi im do roku pozbawienia wolności. Ale pomyślcie, jaki to ma potencjał na eksperyment społeczny. Ale jestem naprawdę przekonany, że te chłopy miały już jakąś historię z tym, że przebierali się za policjantów i potem były konsekwencje, więc ile razy można spojrzeć na grabie leżące przed sobą i pomyśleć, nie, tym razem jak je nadepnę, to nie przypierdolą mi w czoło. Tym razem te grabie owiną się dookoła mojej dłoni i zamienią się w złotego Rolexa. Ale słuchajcie, teraz zeznając na komendzie możecie się łatwo bawić w dobrego policjanta i złego policjanta, no nie? Jedni policjanci są impostorami. Ale jak dobrze to rozegracie, to tamci pójdą siedzieć i dobre chłopaki będą w końcu bezpieczne. Dlaczego policja nie łapie jeszcze konfidentów? Żeby taki dobry chłopak mógł sobie wyjść na miasto i trochę narozrabiać, ale za to kocha najmocniej. No to co? Wuja wraca do robienia niecodziennego codziennika. Na moją obronę to się naprawdę nazywa niecodzienny codziennik, tak? Jak coś jest niecodziennym codziennikiem, to znaczy, że jest codziennie, ale nie. Na przykład dla graczy Genshina prysznic to jest taki niecodzienny codziennik. Niby się robi codziennie, ale jednak śmiem wątpić. Dobra, słuchajcie, na koniec. Dostaliście naprawdę bardzo dużo mleka ode mnie. Dostaliście całe dwa mleko. Ja nie chcę obiecywać, że będę tutaj jutro, ale postaram się być tutaj jutro. Generalnie myślę, że najbezpieczniej będzie tak pojawiać się co mniej więcej dwa dni, bo wtedy jeszcze jest to na tyle często, że nie wpadam w spiralę pod tytułem mam trochę inne rzeczy na głowie i zaczynam się nimi zajmować, a jednocześnie jest to na tyle duży odstęp, że jestem w stanie spokojnie sobie na bieżąco ogarniać różne rzeczy. Nie ma tak, że przez kilkanaście dni będę nagrywał, potem mi się nagromadzi, więc jak nie będę jutro, to będę pojutrze. Codziennik niecodzienny. Dziękuję za oglądanie epizodu powakacyjnego. Kłaniam się i mam nadzieję, że uśmieszki znowu powróciły na wasze twarze. Wuja out!